Rodzinie powiecie, że tak było. Pierwsze.
Gdzie?
Tam trzeba mi stanąć.
Gdzie? Tu? Czy tak?
No, tu mniej więcej i oddal się troszeczkę teraz ode mnie. Doskonale. No, ja nawet widzę, żebym jeszcze sobie obniżył trochę statyw, a będzie git. Wspaniale.
No nie, tak to
Poproszę o chwilę cierpliwości, ustawię sobie ostrość. I trzeba będzie wytrzymać 3 sekundki. Jak liczę do 3 i potem będzie oczekiwanie, dobra? Tylko moment.
A mi powiedzieć ser?
Nie, nie musisz.
Powiedz zorza.
Zrobię na próbę jedno zdjęcie. 3, 2, 1. Dobra, daj mi jeszcze sekundę. Możesz opuścić ręce, zaraz je zrobić, tylko jeszcze tutaj przygotuję tylko ustawień kilka. Chcę zobaczyć, które wygląda najlepiej.
Ktoś tam chodzi, idzie tutaj w matach.
Łysego.
No nie wiem czy tego, ale wygląda idzie.
Rudego.
Znaleźli nas.
Dobra, przejdź troszeczkę w prawo swoje.
No,
Dokładnie tu. Dobra, już. Dobra. I uwaga, jeśli nie ruszamy na moje 3, 2, 1, się wtedy nie ruszamy przez 2 sekundy. Uwaga. 3, 2, 1 i 1, 2, 3. Bardzo pięknie. Jeszcze jedno zrobię, poczekaj. Zmienimy sobie tylko jeszcze tryb ostrości na centralny. Dobra, 3, 2, 1, 1, 2, 3. Bardzo ładnie, dziękuję. Kto tam chce następny?
Ona to chodź tam.
No chcę razem, no.
Zdjęcie na przyjęcie.
Rozwodowe już jest, teraz można zrobić małżeństwo.
Teraz mam na Tindera.
No dobrze, myślę, że zdjęcie takie to później pewnie się stanie i...
Tak.
I nie wzięło żadnego, nie trzeba było
Nie no, ale zawsze wszystkie pary robią sobie zdjęcia najpierw razem, a potem każdy chce osobno. Oni się tak zabezpieczają, ja wam mówię. Ładnie. To nie jest nic zrobione. Dobrze. Ostrość. Sobie zablokuję teraz. I uwaga. 3, 2, 1, leci. 1, 2, 3. Bardzo ładnie. Dziękuję, macie Państwo. <laughs> Jak to sama. Daj proszę skoczek swoje prawo jeszcze.
Brawo.
Tak, dobra, już. Doskonale. I jedziemy. 3, 2, 1. Trochę się chyba zabujałaś. Jeszcze jedno zrobimy. Zrobię tylko ostrość. Okay.
Dobra. I uwaga, wyblokuję sobie, mamy kadr i tak. 3, 2, 1, 1, 2, 3. Fajnie, wyszło, dziękuję. Co tam dalej?
Robimy?
Dawajcie.
Ile sekund narobisz?
Biegnij, 2 sekundy.
No przegrałaś chyba.
Jeszcze troszeczkę w prawo.
Jest.
Dobrze, dobrze, dobrze i dobrze. Jeszcze w tę stronę, jeszcze, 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 jeszcze przesuńcie troszeczkę. Dobra. Jeszcze odrobinę, przepraszam. Jeszcze podejdźcie w prawo, bo ta zorza się trochę mi przesuwa. Fajnie. Obniżę trochę aparat. Super. Wyostrzam sobie na was. Dobra, i uwaga. 3, 2, 1, 1, 2, 3. Bardzo ładnie, jeszcze trochę wam nogi uciąłem, więc jeszcze raz to zrobię. 3, 2, 1, 1, 2, 3. Bardzo ładnie, dziękuję. Pojedynczo?
Teraz ja sama.
No i Rachel.
Na Tindera. A z jakiego bliska robisz?
Także jest dobrze. Widzę Ciebie całą postać i ładną zorzę w tle. Możesz dać krok do mnie nawet jeszcze. Doskonale.
Mogę zrobić takie. A to nie wiem, czy trzymam 2 sekundy bez ruchu.
No będzie trudno, już się bujasz.
No i to nasza zorza.
Dobra, 3, 2, 1, 1, 2, 3. No trochę się bujasz.
Co? No dobra, już bez bujania.
To uwaga. 3, 2, 1, 1, 2, 3. Dobra.
Mrugnęłam.
Ale wiesz co, jeszcze jedno teraz, takie na spokojnie.
Vagy jobbra, vagy balra.
Lampa szerintem kapcsolni. Takie smutne?
Nie, nie musi być smutne. Można się uśmiechać.
Menjünk el arra.
Dobra.
No.
3, 2, 1, 1, 2, 3.
Csak hogyha nem látjuk.
Dobra.
Proszę?
No.
Sorry, can we go that way?
Uwaga! Uwaga. Jezu.
Hey, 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 hey.
Watch out, guys. There is equipment and cables.
Hey, sorry.
Be careful and go slowly.
Yeah, okay.
Maybe on the left side. Hey, guys, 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 guys. Stop, come on. Please come here, okay? This way. Come on, come on, come on, come on, come on. Here. You can see there is a cable. Yeah, thanks.
Okay, sorry.
No worries. Have a good night. Dobra, dobra. Jeszcze daj kroczek w swoje prawo. Dobrze. I uwaga. 3, 2, 1. 1, 2, 3.
Kicsit elmegyünk tőlük távolabb.
I bardzo ładnie. Pykło. Drugim razem. To dalej. Śmigajcie. Ja zobaczę, co tam na transmisji widać.
Coś tutaj właśnie ci pisze, że jakiś błąd.
Publish fail, check your network ten. Ale nie, chyba jest nadal online. Upewnimy się zaraz na transmisji.
No daję, coś tam na chwilę. A, bo mi tutaj państwo przeszli przed Starlinkiem i go zasłonili, więc to pewnie tylko dlatego. No tutaj przestawimy sobie troszeczkę kamery. Dobra. No dobra, to robimy kolejną fotę.
Tutaj?
Tak, bardzo dobrze. Kto tam używa czerwonej latarki? Zgasić na chwilę, bo mamy na śniegu ją, dzięki. Dobra, jazda, pokaż się.
Ja
Pięknie. Twoją stylówę.
Już dobrze?
No, jest zacna. Poczekaj, jeszcze tylko... Dobra, mam dobrze.
Nie no.
Dobrze, teraz jest ostrość złapana i teraz uwaga. 3, 2, 1 i robimy.
Látjátok most azért?
Pięknie, jeszcze jedną zrobię dla pewności, dobrze?
Dobrze.
3. Przestawić, bo ta zorza się przestawia. 3, 2, 1. Raz, 2. Idealnie. Bardzo dobrze.
Dziękuję.
Na? Folytak a...
<laughs>
Ojej, pięknie.
No to chwila. Kto nie ma jeszcze zdjęcia? To chodź, zrobię ci.
No, 20 sekund czerwonego.
Dawaj.
Jaj. Dósa. Jól nézve. Dósa, nézd! Ez itt ez a ilyen, ahol haloványabbak a csillagok.
Chodź tutaj do mnie, przed kamerą.
Hát egy ilyen, olyan, mint hogyha egy fáklyó lenne.
Czyli w moją stronę idź w stronę głosu.
Hát már.
Ja to cały czas zdjęcia.
I tam tutaj stań.
To mój bal
Tam. Tam. W stronę twojego męża teraz bardziej.
Igen. Most ott arrafele erősen.
No, o, dokładnie. Dobrze.
Się nie przewróć.
I teraz obróć się w moją stronę.
Mi macs? Ja, és arrébb is.
Dobra.
De itt most olyan, hogy már kisebb a hó.
Dobra. Daj dwa kroki do tyłu. Jeszcze. Dobrze. Doskonale.
Na, akkor kapcsoljam?
Ok, mamy ostrość i liczymy do 3 i się robi zdjęcie. 3, 2, 1, 1, 2.
Még az állványt is fel akarom állítani.
Zrobione. Jeszcze jedno zrobię ci. Może proszę?
Michałku? Przyjdziesz do mnie?
Tak?
Uwaga. 3, 2, 1. 1, 2, 3. Poczekaj, bo się ruszasz mi troszeczkę. Jeszcze raz. 3, 2, 1. 1, 2, 3. Teraz wyszło
Nem kell arrébb, gyere.
ostro, bardzo fajnie, dziękuję.
Tak.
Igen, jó.
Stańcie i dam wam spokój.
Chodź, ja musiałam stanąć.
Doskonale. Uwaga, bardzo dobrze. 3, 2, 1, 1, 2, 3. Jeszcze jedno. 3, 2, 1, 1, 2, 3. Mamy to. Dziękuję, bardzo ładnie wyszło. Dobra. Nagrody wyślemy Państwu pocztą. No dobrze. Zdjęcia mamy porobione. Jak widzicie, zorza nam się trochę rozkręca, więc zawsze wykorzystujemy ten pierwszy moment taki z naszą pierwszą zorzą, która jeszcze daleka jest, powiedzmy, od czegoś, co mnie by zachwycało, ale gdy mamy pierwszą zorzę, to możemy zabezpieczyć się, posiadając pierwsze jakieś zdjęcia, a później się najwyżej zrobi lepsze. Także ten etap jeszcze na pewno przed nami, a jak widzicie, zorza powoli się rozkręca. Odstawię drugi aparat, żeby mi się nie złamał królem absolutnym i będę mógł wam pokazać, trochę więcej. Strasznie się zasypuje na tym głębokim śniegu. Troszeczkę wrócimy do takiego stanu bardziej, z większą czułością i będziecie tutaj wtedy, znaczy z mniejszym czasem i większą czułością, więc będziecie trochę to inaczej teraz widzieli, bardziej płynny ruch. Zobaczcie, tutaj tworzą się nam nad